Ała.
Naprawdę, wy, wypierasz.
No, zostawcie mnie, no.
Nie no, dobra, weź go. Ale ile tych żab było nagle?
Od zasrania tych żab.
Nie wiedziałem, że one się mro- ten, mnożą.
Jak króliki.
On, one, one się na sto procent gdzieś tam w kącie ruchały po prostu i tworzyły nowe, nie?
Chodź tu. Właduję mojego dużego miecza.
No i wszedł.
Jak się masz? Dobrze.
No.
Aha.
Ile ważysz?
Ty czekaj!
Cztery kilo. Schudłeś. To dzięki pływaniu.
Skacz, Paweł, skacz po prostu.
Pracują wtedy wszystkie mięśnie.
O nie. Drugie pokoju.
Mati, ile ważysz?
Co?
Cztery kilo.
Co ty mówisz?
No nie znasz, dobra, kurwa, pokażę ci to później.
Ej, chłopaki, bo ja się nie znam na kabaretach. <laughs>
To nie jest z kabaretu. Mati, wiesz co?
A ja nienawidzę.
O, i co?
Oddawaj moją broń.
Idź.
Oddaj mi broń! Oddaj mi broń!
O kurwa, luflutek. Aj, za późno. Jezus Maria.
Nice.
No i po flutku.
Nice. Kaczka.
Gdzie jest mój pistolet?
Tutaj.
Tu ci wypadł.
Tu jest. Nie.
Poczekaj.
O!
Weź sobie.
Patrzcie!
Dzięki.
Grzesiek! No kurwa, no!
No ale ty się wjebałeś mi pod te...
Oła!
Czekaj.
Ale wjebałeś mi się pod te...
Nice, Mati.
It's duck season.
Mati!
Kurwa. <laughs> Daliście mi tylko pistolet i od razu. Jakoś lepsza ta gra jest. Poczekaj.
A ty idź pistolet sobie naładuj na statku, jak możesz.
Eee, weź sobie granata.
Nie wiem, gdzie jest ten mój pistolet. Ja cały czas klikam tym myszką zamiast E. Jak, jak wiesz, jakbym chciał normalnie.
O. Oj, sorry. Czekaj, w tą stronę? Nie, w drugą, w drugą, w drugą. Oj, Paweł mi wypadł. Paweł za burtą, Paweł za burtą!
Dobra, wsa...
To mam jeden nabój, będę go musiał dobrze wykorzystać. No i dwie miny, więc. <coughs> Cześć, Pawełku.
Czarny, czarny.
Ale wór pieniędzy! Dobra, ty bierz wózek.
O. Ups.
Dobra, ja czekam na nich.
Znalazłeś pistolet?
A, prawo.
Mam, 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 mam pistolet, no.
No dosłownie ci położyłem na szafce.
Nie, on nie był, nie był już na szafce, bo ja go zrzuciłem przez przypadek.
A, czyli spadł.
Czekaj, chodź tu, bo tu jest ta kostka.
Co za bambus.
No ja go zrzuciłem i moja tam była wina.
No bo jesteś bambus i tyle.
A jest jeszcze druga kostka obok.
Ale nie mamy miejsca, musimy iść na extraction.
Miejsca to w ogóle nie ma, no. To to jest...
No to już...
A, to jest ten clown. To kolejna bomba.
Tu.
O, ja tego nie ruszam.
Ja słyszałem żygacza, czy jestem upośledzony?
Siedem.
Dobra, Mati znalazł. Ale tylko po dziesięć tysięcy są te extraction?
Mhm, tylko... Co tu jest coś... Ma... A, tu jest ten clown. To czy ja go dam radę to jakoś...
Ja bym go zostawił. Bo on jeszcze pierdolnie i będzie problem. dwa tysiące siedemset to tu... Dobra, niech stoi z boku. Tam jest jeszcze drugi.
Mhm.
Czemu, tak, czemu takie małe te extraction są tylko po dziesięć?
Nie wiem, są strasznie małe.
Wydawało mi się, że one większe były.
My, my, wiesz co, mi się wydaje, że my po prostu takiego farta, nie farta, jak to nazwiesz, mamy.
Sida, aha. No nie, nie fart.
Tu, tutaj, tutaj nie fart.
Masz coś?
No właśnie nie. Przeglądam wszystkie szafki, łóżka i tak dalej i nic nie mogę znaleźć.
Dobra, no to spadamy chyba, no.
To sprzedajmy to, no.
Do extraction.
Ta, spadamy.
Wrzu- wrzucamy wszystko i... Co to było?
Nie wiem, ale nie podoba mi się to.
To idę pierwszy.
No dobra.
Ale kurwa dwubiegunówka. Najpierw mówię idź pierwszy, bo mam jeden H P. Teraz, a idę pierwszy.
Ło. Sporo hajsu.
Co ty za to kupisz?
Na pewno kryształy, żeby odnowić.
Synku.
Bo ma...
I H P. No wszystko?
Poczekaj, nie teraz. Mnie atakują potwory. O, żyjemy.
Dobra. Tylko ty zgarnąłeś jego broń jakoś, czy co?
Ta, minę tam po prostu, po prostu postawiłem, wziąłem jego broń zamiast.
A. No i czemu mamy ciągle... Hmm.
Nie wiem co. Au.
Ale Mati, co ci powiem, ty dzisiaj tak dobrze nam dupę ratujesz. To jak tam ustrzeliłeś wszystko to.
<laughs>
Co to jest?
To jest działko.
Co? To jest ten kart laser! <coughs>
No.
To trzeba zamontować na wózek?
Tak.
Tak, no mów montujemy.
Shockwave Mine.
Czekaj. Ręce do góry.
<laughs> Nie we mnie. A no dobra. Nie, bo mnie zabijesz.
Cześć, Paweł. Paweł, bo ty nie nagrywasz. Ło! Okej, to mi się pomyliły, to, in, to jest ta druga. Oj, Paweł zniknął. Nie wiem, co się wydarzyło.
Ogólnie to kupiłem shotguna.
Dobra. Czekaj, ty tu rób zakup.
Siema.
Idę po picie.
Dobra.
Coś ty jeszcze kupił.
Rączki do góry.
Poczekamy aż przyjdzie, dobra?
<laughs> Dobra.
Dobra. Kokosowy ty kurwa ty.
Zemścimy się za te wszystkie rzeczy.
Za Eurotraka.
Za wszystko. Ale niech on wraca, bo już mnie palec boli. Nie, proszę, nie zabijajcie mnie. O nie. A. Albo kaska, albo laska. Co we mnie celuje?
Dziwne rzeczy mówisz, kolego.
No podchodzisz do dziadka takiego i albo dajesz kaskę, albo tą laskę.
Czemu chcesz zabrać laskę dziadkowi?
No bo ja też stary jestem.
Kto to mówi?
Mam chore kolano.
A. Gdzie?
A co wolisz, Paweł, shotguna czy tego pulsa?
Shotguna.
No to weźmiesz sobie shotguna.
Nie, bo ja i tak do swojego będę cud.
Kolego!
No wreszcie.
Dlaczego celujesz do mnie z broń?
Jakieś ostatnie słowa?
Yy... Kurwa, czekaj, muszę to przemyśleć.
Gadaj, kurwa.
Przepraszam.
Bo następny będzie w ciebie.
Yy... Yy, chwalmy Pana yy, naszego najwyższego w niebie.
Co kręci żwirek z muchomorkiem?
Co sądzisz?
Według mnie zasłużył na śmierć.
Jebać czarny!
No a tak sobie już wizerunek poprawiał. <laughs>
Nie! Kurwa! Nie!
Nie no, kurwa, skakałem ob!
Proszę, po, proszę powiedz... Jest! Ja... Ja...
Masz szczęście.
Ja...
Mati, Mati.
Ale czy my straciliśmy te dwa pistolety, co miał Mati?
Kurwa no. Nie, nie Nie da się z tym shotgunem tak.
Że ten?
O, o.
Dobra, Paweł ma shotguna.
No kurwa!
<laughs> Mati!
No co ty robisz?
No chciałem go tam puścić normalnie.
Po co?
Bo nie chciał siadować, wiem czemu.
Paweł, my w tym samym momencie wyciągnęliśmy broń na Matiego.
<laughs> No proszę do mnie nie strzelać.
Dobra, tutaj ktoś apteczkę niech sobie weźmiesz.
Ja tu jestem waszym głównym, za głównym zabójcą potworów, proszę tutaj.
No jesteś, jesteś.
Główcy?
Nie, bo jeszcze rozpierdzielisz.
Się kłócić z tym nie będę.
Aha.
O, dobra, używam tego.
Użyj.
Oj.
Kolego, czy ciebie popierdoliło przypadkiem?
<laughs> Zabił Matiego, zabił mnie.
U!
O, o!
U, u, ej, teraz,
O, Sydney.
Jest tarcik, dobra.
ej, ładniusie to wygląda.
Dobra, w końcu ten poziom.
Dobra, muszę oszczędzać amunicję.
O, siedemnaście koła.
Czekałem na niego długo. W końcu jakiś porządny ten.
No, w końcu.
No.
Ale piesek.
Chłopaki.
Tak?
Mam konia, mam konia za czterdzieści koła.
Jezu Chryste, weźmy go. Paweł! Paweł!
Co? Pa, mam ludzika.
A ja, ja nie mam konia za czterdzieści koła, chodź.
Przenosimy konia od razu do pierwszego extraction pointa.
Za ile, kurwa? Za ile?
Za, za czterdzieści koła konik.
Chyba pora sobie...
No to dawaj, bierzemy go.
Nie! Ja myślę, że jest na tej podstawie.
Chodź, Paweł. O, nie jest na tej podstawie, okej, faktycznie.
Chciałbyś, synku.
Gdzie jest dziecko?
No słyszę, jak się chichra. A w tym jest ludzik, ludzikas.
Mati, bo Stefana widzę. A nie, to jest... Ty, bo to... Ja pomyliłem, to nie jest Stefan.
Co to jest?
To jest ten biały taki dziwny też, taki...
O kurwa. mister Marshmallow.
Ja nie wiem, jak ten, ten, ten właśnie działa.
Też nie wiem, ale trzeba go najlepiej zabić.
No i ja mam tylko pulsa, więc ja go mogę tylko podbijać trochę. Dobra, możemy zrobić tak, ja go powalę, a ty go zastrzelisz. Pasuje?
No.
Dobra.
Kurwa no.
Nice.
Dobra. O kurwa, dziecko.
Gorzej, że... Dobra, wywalone w nie.
O!
No nie spojrzałem przecież.
Dobra, dalej.
O!
Będzie trzeba.
Hipnotyzuje mnie.
Oko? A nie, co ty masz?
Hipnotyzuje mnie.
O kurwa, co to jest?
Ciebie ty... Ale masz kały!
No, ty też takie masz.
Paweł!
No.
O, jest extraction. Paweł? O, jesteś, dobra.
No. Co, sprzedajmy? trzydzieści dziewięć, no to chyba jo.
No, walnij.
Dobra, walę. Mam tam podejść, czy ten?
E, tu jest jeszcze jeden ludzik do zgarnięcia, bo ja nie, nie wiem, co to. Oj.
No to... Jezus Maria.
O! Big Head!
Powróciwszy ja, chłopiec na posyłki. Mam nadzieję, że żyjecie. Ej, a?
Ejo, o, kolejne kulki.
Paweł żyje?
Tak, żyję, żyję.
Okej.
Among Us. Domin! Domin, łap mnie! Dominik! Łap mnie!
Okej.
Lecę! Ała!
Czekaj, czekaj, Mati, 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 Mati.
Ile po głowę? To dużo.
Patrz. Mo.
Uuu. Chyba wiem, o którego ci chodzi. Czy on tak raszuje? Aj!
No właśnie nie wiem, jak on atakuje, bo go zabiliśmy już.
Czekaj, bo... O co się zablokowałem? A do dziury mnie wpadło.
No, bo on się drze. Dobra.
Ale kasior.
Wow. No to wracamy.
No to.
O, o.
Kurde! No nie!
Ty.
Paweł pistolet.
Pistolet zamknij. Gdzie on jest? Gdzieś tam. No kurwa. Ten mi jeszcze mówi o pistolecie, poczekaj.
O, żyje. To jedę po mój pistolet.
To sam idź.
Mnie chciała gonić ta z kosami, to ją odrzuciłem.
No ja ją zastrzeliłem, jak Matthew umarł. Bo wcześniej nie miałem jak, bo mi się bujał.
A.
A jak już się uspokoi... Nie, bo... Don't edge him, no.
Edging.
Troszeczkę... Leciutko się zlękłem jak Łeza.
<laughs>
Jak Mati się odezwał, ale nie tak jak Łeza. Łeza to drze mordy zawsze.
A. Tylko Mati powinien...
Jak Mati umrze,
Mati tylko powinien powiedzieć, chłopaki, jedźcie.
no, zgubił go i nie ma.
Masz w razie czego jeszcze naboje wpis tym? Yy, w shotgunie?
Mam jeden strzał.
No to ja też mam jeden. Czyli w razie czego ja powalam, ty zabijasz. <laughs> Powalam Matiego, ty go zabijasz.
<laughs> Myślę, że umarłby chyba.
Jestem.
O, biega. <laughs> Strzelaj, kurwa.
Dobra, Paweł, szybko, szybko!
Nie!
Mati, wiesz co?
A ja nienawidzę.